Materiał przeznaczony jest dla naszych kursantów w celu przygotowań, jak i utrwalenia odbytych praktyk podczas kursu. Nie ponosimy odpowiedzialności za samodzielną naukę z udostępnianych przez nas materiałów. Gdy dochodzimy do miejsca, gdzie są dwa ringi, wpinamy ekspres w jeden, następnie linę i traktujemy to jako punkt przelotowy. Jeżeli stoimy na przykład na półce, nie ma konieczności brać bloku. Podczas budowania stanowiska na dwóch punktach musimy zwrócić szczególną uwagę, aby karabinki były skierowane w przeciwną stronę zamkami. Stanowisko motyl budujemy tylko na dwóch punktach. Bierzemy taśmę sto dwadzieścia, wpinamy ją w pierwszy karabinek, następnie w drugi, ustalamy, gdzie będzie centralny punkt stanowiska, wypinamy z drugiego karabinka i wiążemy kluczkę. Po wprowadzeniu ponownie w karabinek ustawiamy sobie kluczkę, w którą stronę chcemy, aby był punkt centralny stanowiska i kluczkę zaciągamy. Wpinamy linę w H M S a, wypinamy ekspres, bo już nie będzie nam potrzebny i następnie jedną ręką wiążemy wyblinkę i zakręcamy H M S. Po zakręceniu dociągamy węzeł i zawisamy w stanowisku. Komenda auto, aby partner wiedział, kiedy może wypiąć przyrząd asekuracyjny. Przyrząd montujemy do H M S a, na którym jesteśmy przyauceni, z drugiej strony zamka i z drugiej strony węzła, tak aby rowki przyrządu były skierowane do naszego partnera, który będzie szedł w naszą stronę. Wybierając linę, układamy ją na aucie zwojami od najdłuższego do najkrótszego, tak aby zwoje nie wchodziły jeden w drugi. Wtedy nam lina się nie poplącze. Po wybraniu liny wpinamy ją w przyrząd, tak aby lina do naszego partnera była na górze. Przy odpadnięciu wtedy dociska dolną żyłę, która blokuje się w rowkach. Jeżeli po sprawdzeniu jesteśmy już pewni, że wszystko jest dobrze, to dajemy komendę asekuruję. Partner dotrze już do stanowiska i będzie miał założone auto. Wtedy możemy sobie przekazać sprzęt poprzez zapinanie go na linę od auta. Jeżeli kolejny wyciąg będzie się wspinał mój partner, wtedy wypinamy przyrząd z H M S a i wpinamy bezpośrednio do naszego łącznika uprzęży. W przyrządzie jest lina, która była zamontowana wcześniej. Wpinamy do łącznika i zakręcamy H M S, sprawdzając, czy wszystko jest dobrze. Punkt wysyłkowy musimy stworzyć na jednym z punktów stałych naszego stanowiska. Jeżeli wszystko jest gotowe, partner wypina auto i wspina się dalej.